Nade mną ciąży klątwa, albowiem jak chciałam mieć niebieskie włosy, to one się spłukiwały do zieleni, a jak chciałam mieć zielone... Także dzisiaj farbujemy włosy na kolor, który stał się ostatnio bardzo modny. Mam na myśli oczywiście zieleń. Pamiętacie, jak w ostatnim odcinku mówiłam, albo może to w mojej głowie tylko słyszałam głosy, że powinnam naprawdę być jokerem, bo śmieję się z własnych żartów i to w taki bardzo niekontrolowany sposób. Także dzisiaj jedziemy znowu z tym głównym, totalnym shitem. Look at her face. Nie wiem, czy wiecie, ale firma Venita ma najgorszego grafika w Polsce. Zobacz w ogóle, jak ta pianka jest wklejona ohydnie.
Mhm.
Za 3, 2, 1 będzie największy flex na YouTubie. Mówicie Kruszwil i kąpanie się w Rolexach? <laughs> Patrzcie, co ja mam.
Gucci w szafie mam, wiesz.
Mhm.
<laughs> Dobrze, więc... Jit? Ja już znam instrukcję na pamięć w zasadzie. Ja to trzymam zawsze około... Chociaż w sumie nie wiem, muszę zobaczyć. Przepraszam, że tak cię potraktowałam. I teraz znowu ta osoba, która pomyślała, żeby tą instrukcję wsadzić do środka, mam nadzieję, że ona już znajduje się w więzieniu. Sis, I cannot even deal with this! Tak, 30 minut, nie musiałam się z tym męczyć, pamiętałam to. Mam na sobie koszulkę piki, klasycznie, czyli ubranie, których nie szkoda. Po prostu ten film to tak jak remake tamtych filmów, tylko że po prostu jest inny kolor, ale tak naprawdę cała... Nie miałam tych pieprzonych lamp włączonych! Kur zapiał, no ja pierdzielę! Jestem najbardziej retarded person! Why am I like this? Why? I cannot even deal with myself anymore. Dobrze, już może... Ja! <laughs> Musimy zacząć to robić, bo wszystko się psuje. Jak nie światła, to karta pamięci. Jak nie karta pamięci, to nie wiem, gnoje mi usuwają Instagrama. Po prostu róbmy to już. Nawet ładnie pachnie.
Pachnie dupą.
Macie, zobaczcie sobie, jakie ładne. Ale poczułam się, Boże, tak dawno tego nie robiłam. Dziwnie, like... Nawet ładnie pachnie.
Boże, ten zapach jest taki beztroski.
Jak coś, to ja tu w ogóle nie mam lustra, jadę totalnie na pałę. To jest magia wspomnień naprawdę, kiedy ja tutaj siedzę upieprzona w tym znowu popachy, tak jak to ja zwykłam robić, i ty tutaj jesteś. Like me or Kibel be like
Uuu.
<laughs> nasty! Dobrze, pomoc
Naukowa.
nadeszła jak zawsze.
Hi, this is Jack from Future Sound Music, and these are the Maracas.
Nie wiem, czy na ciebie, czy na rękę. Nie wiem, skąd to zdjęcie i to miejsce.
Czuję się zawsze taka, jakbyś smarowała kremówkę. That's uncomfortable. Tak po oczach, po ryjcu, jasne, pewnie, że tak. Sys, nie do ryja. To jest trzeci rodzaj pianki, jakiej spróbowałam w życiu. Była niebieska, była fioletowa, ale fioletowa się spłukała do niebieskiego, bitch. A teraz jest zielona.
Mi się śniło, wiesz co? Że byliśmy w Chinach i <laughs> byliśmy na jakimś jarmarku i wybiła godzina jakaś tam powiedzmy 22 i była taka wiadomość, że ci, którzy nie będą tańczyć, to zostaną rozstrzelani.
No. Pokaż mi, co masz!
Tak, tak! A może w sumie oglądałam Ricka i Mortiego wczoraj.
A sprankował cię ktoś dzisiaj już? Bo dzisiaj jest dzień prankstera, nie wiem, czy wiesz.
Nie, ale chciałam to zrobić, ale sobie pomyślałam, dobra.
Jezu, Edyta mnie tak sprankowała dzisiaj. Ja tak totalnie jej uwierzyłam. Wrzuciła mi jakby taką przekopiowaną wiadomość. Wygląda naprawdę legitnie.
Nie mogą być w związku.
Nie mogą.
Why do things have to be this way?
Ma dziewczynę i w ogóle, i ja byłam taka, bo ostatnio o tym rozmawiałyśmy w ogóle, że i byłam taka, jej, jak fajnie, że jakby jednak mają to życie. A potem mi wysłała, teraz wyślę ci oficjalne stanowisko, tam było never gonna give you up. Bardzo przykre to było. I tak teraz powycinam z tej wypowiedzi, że oni nie będą wiedzieli, o co chodzi, a będzie historyjka do opowiedzenia.
A możesz głowę przechylić w tą stronę? W tą?
Którą? Ale wtedy mi to smarujesz mi tym po ryjcu.
Nie możesz mieć półniebieskich włosów.
Półnadzy. Wtedy bym wyglądała jak alternatywka na pierdoli życie.
I hate blue.
A wolę wyglądać like a Joker. <laughs> Joker.
Joker. Dla ludzi, którzy to zrozumieją, to daję im medal. Joker to poker z J.
Dobrze, u mnie na kanale każdy fandom każdej rzeczy będzie miał swoje miejsce. To był kącik przyjaciół. Jakie jeszcze <laughs> masz rzeczy? BoJack Horseman miał już swoje 5 minut, Rick i Morty mieli swoje 5 minut.
O Boże, Horseman. Wiesz, czego jeszcze nie było? Big Mouth.
Ale ja tego nie oglądałam.
No bo ty jesteś głupia.
Jesteś niedouczony, nawet żeby ci tam mówili w to ucho.
Że co jeszcze możemy wam opowiedzieć ciekawego? Nic się nie dzieje, ponieważ siedzę w domu in quarantine. Ja generalnie nie jestem fanką siedzenia w domu. Dla mnie to jest lit. Ale z drugiej strony już tak troszeczkę chciałoby mi się wyleść. Powiedzcie mi, jak wy spędzacie swój czas.
Nienawidzisz e-learningu.
Dzisiaj miałam mieć lekcję.
I farbujesz włosy mi.
<laughs> Wiesz co, wydawałam, że zaspałam.
Wiesz, że dzisiaj ty jesteś gwiazdą tego filmu totalnie, a nie ja. Bo ty dużo więcej opowiadasz. Czy masz jakieś ciekawe rzeczy, jakieś przeżycia do opowiedzenia? No to teraz musimy klasycznie poczekać trochę, aż mi ta farba zacznie działać. Nie wiem w sumie, co mogę wam gadać. Tak jak wcześniej mówiłam, teraz nawet nie jeżdżę MPK, więc nie mogę cisnąć MPK łódzkiemu. Nie jestem nawet w Łodzi, więc nie mogę cisnąć Łodzi. Oczywiście słychać odkurzacz, bo w tym domu nie da się nic nagrywać. Albo drze się telewizor, albo drze się odkurzacz, albo drze się ktoś. Prawdopodobnie za jakieś 2 tygodnie będziemy na siebie krzyczeć, że za głośno oddychamy. I osoby, które jak ja wczoraj śpiewałam na Instagramie piosenkę Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę. Osoby, które nie zrozumiały tego mema, jesteście wszyscy w więzieniu już teraz. Naprawdę myślicie, że śpiewałam tą piosenkę dlatego, że ona była w jakiejś reklamie? Ja nawet nie mam telewizora w swoim mieszkaniu. Ja mam jedną gwiazdę, która mnie inspiruje i styknie. Dobra, może przyszedł czas powiedzieć o tym, skoro nie mamy i tak nic lepszego do roboty. Ostatnio nastąpił też wysyp tych profili na Instagramie, które są w stylu kubki prostracji, jakieś tam gówno prostracji, włosy prostracji i inne takie syfy. Ja nie rozumiem was, znaczy w sensie nie przeszkadza mi to jakoś bardzo, ale jest to lekko chore. Nie wiem, dlaczego to robicie. Musicie być naprawdę na maksa znudzeni kwarantanną, skoro w ten sposób spędzacie swój wolny czas. A z drugiej strony macie tyle tych zajęć typu szkoła online.
Taką średnicę. Zobaczcie, nawet ja bym się do tego gniazda zmieścić i w nim trochę posiedzieć.
Ja to nie wiem w ogóle. Mi ten czas teraz, kiedy jesteśmy zamknięci w domach, on mi tak zapieprza. Normalnie cały czas jestem czymś zajęta, cały czas coś robię. W ogóle nie zauważam, kiedy te dni mi mijają. Nawet zaczęłam wcześniej wstawać, w sensie o 10, żeby więcej rzeczy zdążyć zrobić. Ej, jaki fajny fanart! Od razu wam pokażę z telefonu. Taki o. Fajny, to ja jestem w stroju Pikachu. Nie wiem, co ja przytulam. A to galaryba! So cute! Zgubiłam wątek. Czy to musi drzeć ryj pod samym moim... Ja chcę do Łodzi. <laughs> Cannot już.
No więc tak to wygląda w tym momencie i mam nieodparte wrażenie, że wyglądam troszeczkę jak...
Ola, Clown Kamil, Down Psycho, Bleka Pul, Fe, witam was, Cyrku czas, Kamil co? Slow-mo, Ola Clown, Kamil Down.
Okej, no to update jest taki, że nagrywałam to w dzień Prankstera, czyli 1 kwietnia. Jak to montuję, jest 5 kwietnia, włosy się już zmyły, także jest super, naprawdę polecam zabawę wszystkim. <laughs> Czuję się oszukana, czuję się wykorzystana i dramat. I już can't waituję do tego, żeby pójść do prawdziwego fryzjera i w ogóle wszystko pozmieniać na tej głowie. Wszystko. I już nawet mam pomysł, więc nie piszcie w komentarzu, w jakim kolorze chcecie mnie zobaczyć, bo nie interesuje mnie wasza opinia. <laughs> Ja już wiem, jaki ja chcę kolor i nie powiem wam. I koniec zabawy. Do widzenia.